Mogłoby się wydawać, że w tym miejscu zdecydowanie trudniej spotkać tatę niż mamę. Nic bardziej mylnego, bo dziś coraz więcej ojców, tak jak i pan Michał, tata Ani, odgrywa swoją rolę na pełen etat.
Tata dobrze zastępuje mamę?
Tak.
Dobrze sobie radzi w obowiązkach domowych?
Tak.
Tata uważa, że też świetnie sobie radzi?
No, może by było lepiej, ale staram się jak najbardziej czasami mamę zastępować.
A trudno jest być tatą?
Oj, trudno.
Co jest najtrudniejsze w tej roli?
Cierpliwość.
Ojcowie zgodnie przyznają, łatwo nie jest, bo czasem rzeczy banalne dla dorosłych w świecie dziecka wyglądają zupełnie inaczej. Wie o tym doskonale tata Marysi i Zosi.
Największe wyzwania takiego codziennego dnia z życia taty.
Takie niespodziewane rzeczy, jak na przykład skarpetka nie pasuje do koloru majtek na przykład. To jest w pewnym momencie trudne do opanowania, bo to jest coś niezwykłego i trzeba sobie też z tym poradzić.
I jak sobie wtedy tata radzi?
No to wybierz sobie taki kolor, jaki tobie pasuje. No. To już można powiedzieć, że sobie w tym momencie już tata sobie nie radzi, tylko się poddaje, bo pewne rzeczy przerastają mężczyznę.
Ale mimo wszystko tata to brzmi dumnie.
Jedyna rzecz, która mogła mi się trafić w życiu, taka fajna. Mam dwójkę dzieci, także no staram się być jak najlepszym ojcem.
Jest pan dumnym tatą?
Jestem.
Najbardziej się to czuje w tym okresie chyba, kiedy te dzieci są takie najbardziej wdzięczne, czyli no, tatusiu, tato, to wtedy jest się chyba najbardziej dumnym z tego.
Bo każda poświęcona minuta jest warta uśmiechu dziecka.
Trzeba sobie pomagać razem w życiu, nie? Żeby to jakoś było, nie? Mateusz.
A powiedz, jak bardzo kochasz tatę.
Bardzo mocno. Tak naprawdę.
Dzisiaj świadome ojcostwo to dowód życiowego spełnienia. Przekonują o tym ojcowie z wyjątkowego klubu Tatno.net.
Trzeba być zaangażowanym ojcem i to jest coś, co Tatno.net jako organizacja od blisko 10 lat promuje w Polsce. Bo od blisko 2 lat spotykamy się w Domu Kultury na Pawłowie. Ostatni wtorek miesiąca, 2 godzinki, spotykamy się w kilkunastu ojców, to niewielka grupa, i dzielimy się swoimi doświadczeniami, inspiracjami, szukamy jakichś ciekawych pomysłów.
Mamę i tatę kochamy tak samo, ale przecież mama to nie to samo co tata. Dlatego w dniu jego święta pamiętajmy, by złożyć mu życzenie.
A w czym sobie najlepiej radzi?
W naprawianiu.
A często pomaga mamie?
Tak.
W czym najchętniej?
W gotowaniu.
A jakie życzenia chciałabyś swojemu tacie złożyć w dniu jego święta?
Dużo zdrowia, żeby tata nie chorował. Tata miał zdrowe serduszko, i żeby często po mnie przychodził.